Siemanko, dziś pokażę Wam, jak zainstalować modyfikację Too Many Items do Minecrafta jeden kropka dwa kropka pięć. Wchodzimy w link podany w opisie, ja już, ja już go sobie tutaj przygotowałem. Klikamy Download for Minecraft jeden kropka dwa kropka pięć. Czekamy pięć sekund. Klikacie to i automatycznie Wam się pobiera. Ja już tu mam. Teraz wchodzimy procent A P P data procent kropka Minecraft bin Minecraft jar otwórz za pomocą archiwizer WinRAR. Usuwamy metainf. Oczywiście, bo y, zaraz wiele ludzi będzie mi się skarżyło, że Minecraft mi się crashuje, więc musicie to zrobić. Teraz otwieramy nasz mod i wszystkie pliki stąd, prócz kropeczek, <laughs> wrzuca, wrzucamy do WinRARa. Ja już tego robić nie będę, bo mam ten mod, bo wgrałem sobie przed chwilą ten mod, ale wierzcie mi, że powinno zadziałać. No to, to wszystko. Komentujcie, subskrybujcie. Jak to mówił J J Joker, żółty magiczny guziczek. Do następnego odcinka. Do zobaczenia i pozdrawiam.